Cofania. Przeciwmgłowe tylne.
A nie wiem, nie mam. Tu nie ma przeciwmgłowych tym.
Włączy pan przeciwmgłowe tylne.
Nie ma, człowieku, chyba ci mówię, że nie ma, nie wiem, przepalone.
Znaleźć.
Co?
Musi pan znaleźć.
Chyba... Tak? Muszę znaleźć?
Tak.
No to trudno, nie znalazłem.
Dobrze. Zapraszam.
Gdzie?
Do radiowozu.
A po co?
Zapraszam. Zresztą mam taki sam telefon.
Ale co mnie to obchodzi? Co ty masz, człowieku?
Nie ma się czym chwalić.
Co ty masz? Masz, kurwa.
Krzysiu,
Kaczkę, kurwa, na łańcuchu masz.
pana, zaraz panu wszystko wytłumaczę.
Masz. Ja się nie chwalę telefonem, tylko że nagrywam was, żebyście, wiesz, nie przekraczali uprawnień.
Mhm.
I pójdziesz później na YouTube i będziesz gwiazdą internetu.
Bardzo dobrze.
<laughs> Będzie bardzo dobrze, jak się każdy będzie siebie śmiał. Cwaniaki.
Pani Natalia 22, co Krzysztof?
Tak, sprawdźcie, sprawdźcie, czy nie walono.
Mhm.
A jak masz taki sam telefon, to jaki to model?
Wie pan co, nie przechodziłem z panem na ty, więc sobie pan panowie.
No ale ja pewnie starszy jestem od ciebie, to mówię do ciebie na ty, no i co?
Nie. Akurat się składa, że nie.
No, a, no to dobrze. To jaki pan władza ma telefon?
Co pana to interesuje?
Skoro to taki sam jest.
Co pana to interesuje?
No. Na taki to pan musi chyba 2 miesiące robić.
Nie ma abonamentu za 10 zł.
Ta? Ja też nie. Ja mam za 2 paki.
To cienko.
No, najdroższy jaki był?
Świetnie.
Moja keta więcej jest warta niż ta Zafira. Pasuje ci?
Cudownie.
No widzisz. Na tako to rok musisz pracować.
Mhm. Dokładnie.
Zobacz, na taką rok. O.
Słucha pan, skończy pan z tym na ty.
Ale jak? Ale ja mówię co ogólnie. Na taką się trzeba rok pracować. I w dobrej pracy oczywiście, nie?
Dmuchana, tak?
Chcesz zobaczyć, czy dmuchana?
Dmuchana jak nic. Widać z daleka.
Kto tu był dmuchany, to był dmuchany.
No, właśnie to chodzi.
<laughs> Ale będziesz gwiazdą na YouTubie, naprawdę. Pan władza będzie gwiazdą na YouTubie, o jest. Zobaczcie ludzie, gwiazda. Tu jest gwiazda, a tu jest podwójna gwiazda.
Macie szczęście, że was w lusterku nie widziałem, bo bym się wam zatrzymał.
Wejście.
Tylko to was uratowało, że jechałem sobie powoli i się nie patrzyłem w lusterko.
Wstępuję.